Jak pewnie wszyscy wiedzą Państwo, jestem mamą trzech wspaniałych, choć czasami upiornych synów. Wiem zatem doskonale, ile energii, zaangażowania, ile cierpliwości wymaga wychowanie dzieci, a też często łączenie tych zadań z naszymi profesjonalnymi obowiązkami, czyli z pracą. Z mojego doświadczenia wynika, że wszystkie mamy, z którymi pracuję na co dzień w ministerstwie, to wspaniali pracownicy. To jest ta zdolność, której nabywamy, łącząc tak wiele elementów, gotując, zajmując się dziećmi, pomagając im odrabiać zadania i wreszcie pracując, realizując swoje obowiązki zawodowe. Jesteśmy zazwyczaj lepiej zorganizowane, potrafimy myśleć na kilku poziomach równocześnie i zarządzać wieloma procesami jednocześnie, najczęściej skutecznie niż nasi koledzy, współpracownicy, panowie. W tym wyjątkowym dla nas dniu życzę nam wszystkim, abyśmy dzisiaj dostały wiele pociechy, radości, uśmiechu od naszych dzieci, aby to był ten być może jedyny dzień w ciągu roku bez fochów, bez stroszenia piór i takiego dobrej, wzajemnej relacji z naszymi dziećmi. Ale też to jest wyjątkowy dzień w czasie pandemii, w czasie koronawirusa, w czasie, kiedy niepewność, troska o jutro towarzyszy nam pewnie częściej niż kiedykolwiek indziej. Mam nadzieję, że ten czas wspólnie z naszymi rodzinami przebrniemy w dobrej kondycji i życzę nam wszystkim wielu uśmiechu, pewności siebie, ciepła, radości, a dziś mam nadzieję co najmniej wspólnego wyjścia na lody. Wszystkiego dobrego.